No i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Nadszedł czas drugiej części. Przywołujemy z nieba kogo? Świętą Tereskę od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Tak została nazwana, gdy została świętą po swojej śmierci i patronką misji. Mówiłam właśnie o Paulince, która wymyśliła modlitwę, a dzisiaj święta Tereska, rok urodzenia 1873, 1897. Jako jedyna chyba z najmłodszych, nie, później będzie Karolinka. Jednak Tereska zmarła mając 24 lata. I zaraz się dowiemy, co ona za łaską Ducha Świętego wywołała. Może najpierw przeczytam jedną jej myśl, może z 10 września. Och, ile nas kosztuje, gdy chcemy dać Jezusowi wszystko, czego zażąda. Jakieś to szczęście, że tyle nas to kosztuje. No właśnie. Każdy na pewno świętą Tereskę zna. Jest wielu takich, co bardzo pokochało i idzie jej drogą. Już kiedyś mówiłam. Oczywiście to jest też rok świętej Tereski. Urodzenia od kiedy obchodzimy 150 lat urodzin, więc to jest też, Teresko, patronuj nam szczególnie w tym roku, bądź z nami. I jak już mówiłam w pierwszej części, kto to jest misjonarz, ona też jako druga, też chciała być misjonarką. Chciała głosić, dlatego powiesiłam tu, przyczepiłam ją na Paulince na 5 kontynentach. Że chciała być misjonarką jednocześnie w 5 krajach. Tak mówiła. Na zielonym kolorze Afryka, czerwony Ameryka, biały Europa, niebieskie Oceania, Australia, żółty Azja. W 5 częściach. I proszę bardzo, i nigdzie nie była, nigdzie nie wyjechała.
a wszędzie jest znana. A żyła tylko na kolorze białym, czyli we Francji, w Europie. I tam właśnie też w Lisieux zmarła. Więc ona, czytając hymn do świętego Pawła, powtórzę, w pewnym momencie wpadła na pomysł, że o miłości, że właśnie miłość, że będąc gdzie, że będę miłością w sercu Kościoła. Takim okrzykiem to doznała, że właśnie szukała poprzez hymn swojego powołania, kim ma być. I w pewnym momencie to nagle tak się wydarzyło, że tak, przecież miłość jest najważniejsza, nic innego. Jeżeli w ramiona idę do Pana Jezusa, wszystko Jemu oddać z miłością, to On mnie wyniesie na wyżyny. Ale to trzeba się właśnie, mała Tereska pokazuje taką drogę dziecięctwa, takiego ufności, takiego dziecka, które tylko polega na Bogu, że On może wszystko, ponieważ ja jestem zbyt mała, żebym mogła to zrobić, czy wielkie rzeczy. A wielkie rzeczy może tylko Pan Bóg. Ja mogę tylko Jemu dać swoją miłość. I to właśnie odkryła mała Tereska. W sercu Kościoła będę miłością. Wszystko, cokolwiek będę otrzymywała, to będę zanosiła Panu Jezusowi swojej miłości, a On to będzie przemieniał. Będę takim małym kwiatkiem. Też w swoich pismach powiedziała, że o kwiatkach. Chcę być tym kwiatkiem najmniejszym, czyli stokrotką takim, bo inne to trzeba pielęgnować, za dużo dba się o nie. A taki właśnie mały kwiatek to może tylko Pan Jezus, ogrodnik, o niego dbać. Takim małym kwiatkiem chcę Twoim być. I to właśnie Panu Jezusowi się spodobało, że przyjął od niej tą ofiarę małości, maleńkości, dziecięctwa.
Więc jak widzimy, Paulinka, wszystko się zaczyna od modlitwy. Paulinka wymyśliła modlitwę, Tereska miłość. Czyli bez modlitwy nie będziemy umieli kochać. Jeżeli ona też najpierw zaczęła modlić się i szukać, i czytać w Piśmie Świętym. I to jest połączone, to jest na tym polega te właśnie siostrzana miłość, duchowość sióstr. Paulinka, Tereska. Paulinka modlitwa, Tereska miłość. Powiem, miłość idzie poprzez modlitwę. Także to wszystko jest powiązane w parze. I tylko tak można dojść w pewien sposób do doskonałości Bożej, przez modlitwę do miłości Bożej. No. I w taki sposób Tereska zdobyła 5 kontynentów, że wymyśliła drogę, małą drogę miłości. Robić po prostu małe kroki, nie wyprzedzać, bo jestem zbyt mała, żeby robić duże kroki, bo upadnę. Dlatego też dodam, że misjonarzem, pamiętajmy jeszcze raz, że misjonarzem nie jest misjonarką ten, który wyjechał i gdzieś był, czy coś, bo jeszcze nie wiadomo, czy cokolwiek zrobił. Osoby będące bardzo schorowane na pewno i żyją, jest ich wielu, i żyjące w ukryciu, o wiele więcej na pewno robią tym, będąc właśnie w takim ukryciu z Panem Jezusem, ofiarowanie cierpień dla świata, niż jakikolwiek wielki misjonarz, gdzie wyjechał. Starajmy się nie tyle, chciałam do czego zachęcić, starajmy się do tego, żeby nie tyle tak tylko Tereskę podziwiać, jak ona kiedyś w swoim zeszycie napisała, że każdy podziwia Maryję, ale mało kto chce ją naśladować, więc tak samo tu chodzi o nią. Ona nie chce być podziwiana.
ale też, żeby jednak obrać jej drogę, naśladować, bo kupić bilet i polecieć to nie sztuka, ale zrobić coś naprawdę dla Pana Jezusa, tu gdzie jesteś, to jest dopiero ofiarność. I to nas uczy mała właśnie święta Tereska od Najświętszego Oblicza. Najpierw zrób miejsce w swoim sercu Jezusowi, posiadaj Go naprawdę, bo Pan Jezus ma wszystkich, pamiętajmy, ale nie wszyscy mają Jego. To, że tam każdy mówi Panie Jezu, Panie Jezu, Panie Boże, to jeszcze nie oznacza, że oni Go mają. On ma wszystkich, ale on ma wszystkich, ale to nie wszyscy Jego. Tak samo jak idą do komunii, to nie jest tak, że Pan Jezus wchodzi, a w niektórych w ogóle nie znajduje miejsca. Przecież już do Faustynki to powiedział w dzienniczku. To też powiemy o tym, że zaraz wychodzi z ich serca. Więc pamiętajmy, najpierw się liczy to, żeby posiadać w ogóle Ducha Świętego, Pana Jezusa. A jak właśnie Go posiadać, to jest właśnie pierwsza siostra Paulinka Jaricot, która wymyśliła różaniec, czyli przez modlitwę. Tylko przez modlitwę można wejść w głębiej, poznając Go, a przez to, że ty poznasz Jezusa, osiągniesz sama pokój i będziesz wiedzieć, że jesteś w Nim, tu gdzie jesteś misjonarką, misjonarzem. Na tym polega wielkość misyjność, nie przez wyjazdy, ale przez to, że posiądziesz, zrobisz miejsce w sercu. Tego Tereska naucza. Zrobisz w swoim sercu naprawdę, osiągniesz pokój i zrobisz w swoim sercu Jemu miejsce.
A On dalej już swoje zrobi. Więc Paulinka modlitwa, Tereska miłość. Bez modlitwy nie ma miłości, tak samo bez miłości nie ma modlitwy i to jest powiązane. MM. M musi się równać, modlitwa musi się równać miłości. Dwie siostry duchowe. Święta Tereska obchodziła 150 lat 2 stycznia, a pamiętajmy, 1 października będzie jej jest święto, więc starajmy się w tym roku szczególnie być ze świętą Tereską, jako tą, która powiedziała: w sercu Kościoła będę miłością, nie ofiarą, nie umiesz inaczej, tam gdzie jesteś, to wszystko, co robisz, czynisz, ofiaruj to Jezusowi i zobaczysz, że Pan Jezus będzie to przemieniał w jedno wielkie dobro. Nie zabijać się o wielkie rzeczy, bo czas jest krótki, jak mówił święty Paweł. Także pomódlmy się teraz chociaż za jeden kontynent w Europie, za nas wszystkich, aby święta Tereska nas wspólnie jednoczyła. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam w kolejnym części ze świętą Tereską. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Pamiętajmy o tych właśnie siostrach duchowych, żeby jednak mówić o nich. Paulinka, Tereska. I serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka za kilka dni. Do następnej siostry duchowej. Jaką będzie oczywiście Karolinka błogosławiona. Święta Teresko od Dzieciątka Jezus i od Najświętszego Oblicza, patronko misji, i misjonarzy na 5 kontynentach. Właśnie wspieraj wszystkich tych, którzy naprawdę pragną posiadać Jezusa, żeby najpierw wprowadzili w swoje serca Pana Jezusa. Szczęść Wam Boże.